Zaliczam teraz podjazd z Nowego Targu z Szaflar do Bańskiej Wyżnej. Bańską Niżną już zaliczyłem, droga leci tam, a dalej na Ząb. Z Ząbu zjadę na Poronin, a potem spróbuję podjechać Gliczarów. A tu jest widok na północ. Kotlina Nowotarska. Gorce, z tyłu mgła. A i tam takie malutkie górki to Pieniny. Piękny podjazd jest, bardzo dobra droga. 5, 6, 10% czasami, generalnie koło 6. Bańska Niżna, ten kościół tam na dole, za tym słupem. No i inne miejscowości. Gorce opuściłem po 10 jakoś 10.